Rozmowy Elki. Dyskusje, opinie, komentarze. Codziennie o dziesiątej piętnaście na antenie Radia Elka.
Minęła właśnie godzina dziesiąta piętnaście, Jarek Adamek.
Witam Państwa serdecznie, witam moich gości, aż trzech gości w studio mam. Proszę Państwa, trenerzy piłkarzy Polonii Leszno. Witam serdecznie pan Robert Stańczyk, pan Waldemar Jędrusiak i pan Przemysław Kowalski.
Witam serdecznie. Witam.
Dzień dobry.
Panowie z, świeżo, w ostatnich kilku, kilkunastu tygodniach zespoły prowadzone przez panów obsypane sukcesami, laurami. Przypomnijmy, juniorzy starsi awansowali do rozgrywek szczebla centralnego. Dobrze mówię?
Tak.
Wynotowałem sobie to skwapliwie. Orlicy wygrali na poziomie O Z P N-u i też gdzieś awansowali.
Tak, prawda. Nie, tutaj nie ma awansów w naszym przypadku.
Czyli są najlepsi po prostu w całym okręgu leszczyńskim.
Tak, tak, na chwilę obecną tak, tak.
A y, trzynastolatkowie, ja nie wiem, czy mają jakąś specjalną nazwę, trzynastolatkowie?
E, tak, są to młodzicy.
Młodzicy, y, kierowani przez pana Przemysława Kowalskiego, właśnie świeżo wrócili z pucharem, który stoi zresztą tutaj przed nami. Wygrali y, międzynarodowy turniej piłkarski w Danii.
Tak jest, dokładnie.
Y, bardzo międzynarodowy?
E, można powiedzieć, że bardzo.
Jaka obsada? Cała Europa czy dalej?
E, nawet były zespoły ze Stanów Zjednoczonych, e, było gdzieś też Kosowo, e, były z, ciekawe zespoły Szwecji, z Danii, z Niemiec, z Anglii, także dosyć kolorowo było.
siedemnaście, siedemnaście ekip, trzy tysiące uczestników, więc proszę, proszę sobie wyobrazić, jaki to jest ogrom, ogrom młodzieży, która tam, tam brała udział.
No właśnie, bo chłopcy pana Roberta też byli i też nieźle grali.
Naprawdę fantastycznie. Tak, tak, też, też. Też nie, nieźle graliśmy, mimo że może wynik sportowy był, był nieco mniejszy, ale, ale moi chłopcy grali z, znaczy nie z rówieśnikami, tylko z chłopcami o, o rok starszymi, także, także poziom trudności na pewno był dużo większy dla nich, ale, ale znakomita lekcja futbolu.
Tak, także ten, ten puchar w rękach kolegi tak bardzo nie boli pana.
Nie, nigdy. Ja, my się cieszymy, że, że, że chociaż y, którejś z naszych drużyn się, się podobny sukces uda. Za rok myślę, że, że może moi chłopcy.
E, jechaliście jako ubodzy krewni z Europy Wschodniej, czy jechaliście jako faworyci?
E, to znaczy nie nazywałbym nas może jakimiś tam super faworytami, e, natomiast znając możliwości swojego zespołu liczyłem na dobry wynik. Oczywiście jest, zasady turniejowe są zawsze takie, że ciężko wygrać. Wiemy, że można odpaść gdzieś w półfinałach, ćwierćfinałach. E, zawsze turniej rządzi się swoimi prawami. Natomiast uważam, że, że pewien sukces e, był powiedzmy gdzieś tam e, zamierzony, natomiast no, zwycięstwo bardzo cieszy i myślę, że jest mimo wszystko jakąś tam niespodzianką.
Koledzy z zagranicznych drużyn otwierali szeroko oczy, jak was widzieli grających? Bo Polska, przypominam, na osiemset siedemdziesiątym piątym miejscu w rankingu FIFA.
No, powiedzmy.
<laughs> Powiedzmy, byliście niespodzianką?
Hmm, trudno powiedzieć. Ja uważam, że, że zespoły młodzieżowe z Polski zawsze stały na dobrym poziomie. Zresztą to można zobaczyć po wynikach młodzieżowej reprezentacji, że nie jest to aż tak odległy gdzieś tam dystans jak zespoły seniorskie. Natomiast myślę, że zespoły z innych krajów nie patrzą na Polaków jako faworytów. To zazwyczaj tak wygląda. Ale czy przecierali szeroko oczy? Też myślę, że nie, ponieważ te zespoły, które tam były, też po, reprezentowały podobny poziom, więc to takie bardziej koleżeńskie zawsze spojrzenie było. Fajnie było wymienić różne poglądy, także i dla nas, co trenerów, coś ciekawego, i dla zawodników.
Najbliżsi seniorów są pewnie juniorzy starsi, bo to są już dosyć duże chłopy.
Tak, tak, to zaplecze e, seniora.
Bezpośrednie. Ci, którzy powinni wkrótce zasilać i już zasilają pierwszą drużynę.
I już zasilają. Już zasilają. Tak.
I oni są najlepsi, w, bo to teraz jak się awansowało do szczebla centralnego, to jest się najlepszym gdzie? W Wielkopolsce?
No najlepszym na, na pewno w rejonie i jest się trzecią drużyną najlepszą w Wielkopolsce, bo pie, na jesień awansowały do tej ligi, która została utworzona e, e, Lech Poznań i Warta Poznań i my w dwumeczu, w, w dwóch grupach była rywalizacja w Wielkopolsce i w dwumeczu e, pierwsze drużyny z tych grup grały ze sobą. Myśmy wygrali z Unią Swarzędz i zasililiśmy Centralną Ligę Polski tutaj na szczeblu czterech województw.
Leszno w swojej historii już miało bardzo silne drużyny e, młodzieżowe, najogólniej rzecz biorąc. Pamiętamy, nawet parę osób znamy osobiście, które jeszcze ciągle w cieniu tej legendy gdzieś tam żyją. No ale chyba od dobrych paru lat to jest największy sukces tej leszczyńskiej piłki, prawda?
E, awans juniorów.
No, tego typu suk- o tego typu sukcesy.
Ja, ja nie wiem, bo ja jestem tu od, cztery, od czterech lat, jestem tutaj od czterech lat jako junior, jako trener i tam zawodnik jestem tutaj w Lesznie, no to tutaj może koledzy w, w przeciągu
No panowie, mam trzech trenerów, którzy wszyscy są najlepsi.
Znaczy, jasne, ja mogę powiedzieć tyle, że, że jeszcze całkiem niedawno ja byłem zawodnikiem tych juniorów.
tych czterech lat się mogą powiedzieć.
My również graliśmy tutaj w Wielkopolskiej Lidze i wtedy tej centralnej po prostu nie było. W tej Lidze Wielkopolskiej osiągaliśmy bardzo dobre wyniki. Udało się czasami kończyć tą ligę na czwartym, piątym miejscu, pamiętając o tym, że były naprawdę silne ekipy od Szkółek po Lech, Amika, Wronki, był potem Groclin, także naprawdę były to ciężkie boje z tymi zespołami. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie grupy młodzieżowe, to trzeba pamiętać o tym, że mistrzostwo okręgu dla naszych tutaj ekip to, to, to jest taki wynik chyba coroczny. Natomiast oczywiście na takim turnieju, no jak tutaj, jeżeli chodzi o Danię, no to jest to taki dość duży sukces, bo, bo udało się to chyba pierwszy raz od kilku ładnych lat. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o trenera Stańczyka, to myślę najlepiej, że sam powie, jak to wygląda, bo, bo tam sukcesów sporo.
Znaczy ja myślę, ja myślę, że, że przede wszystkim poprawiła się infrastruktura w Lesznie. Że tego nam brakowało. Jeżeli ktoś jeszcze pamięta, bo ja tu pracuję praktycznie w klubie od dwudziestu czterech, dwudziestu trzech lat, To jeżeli jeszcze pięć sześć lat temu, to jedynym boiskiem treningowym to była Sahara, tak zwana, przy, czyli boisko stare przy Straży Pożarnej. No, tam specjalnie nad techniką użytkową taką, no nie można pracować. Teraz te, te obiekty mamy, mamy dużo lepsze. Jakość boisk jest znakomita. Jeszcze, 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 jeżeli czegoś brakuje, to boisko ze, ze sztuczną nawierzchnią, dlatego że w tym okresie jesienno-zimowym jednak te zespoły, przede wszystkim te starsze, nie mają gdzie trenować, bo jeżeli chodzi o młodzież, to, to tutaj zapełnimy sobie orlikami tutaj treningi, ale, ale, ale tego nie ma. No i jeszcze, jeszcze, jeszcze sprawa jest, jeżeli chodzi o zimę, to też sprawa sali sportowej, hali takiej pełnowymiarowej, żeby, żeby tutaj zespoły mogły trenować.
Panowie, bo teraz przy, po tych wszystkich pochwałach, radościach i gratulowaniu sobie pytanie z dziedziny trudne. Polska od lat ma świetnych młodych piłkarzy, juniorów, U osiemnaście, U siedemnaście, U szesnaście, jak to się mówi. A potem jakoś ci duzi piłkarze już gorzej, tak jak mówię, osiemset pięćdziesiąte siódme miejsce w rankingu FIFA. Co się dzieje, co się dzieje w którymś momencie, że mamy świetne dzieciaki, które nie przekładają się na świetnych dorosłych piłkarzy?
Że to jest problem ogół...
Na Polo- w Polonii zresztą podobnie zresztą.
problem ogólnopolski, także no cała Polska no, no, wie, wie jak jest.
No ale wiecie, wy trenerzy, wiecie co się dzieje, wiecie gdzie jest ten problem?
Zresztą pan przekazał.
To znaczy problemów w tym na pewno jest wiele. Od tego, że, że zawodnicy nie są przygotowani do odnoszenia sukcesów mentalnie. To jest chyba taki według mnie pierwszy, pierwsza rzecz.
Co, odbija im palma gdzieś w którymś momencie?
Często tak, często trzeba powiedzieć, że tak. Natomiast po prostu samo prowadzenie, szkolenie młodzieży często w tych wielkich klubach doprowadzało do tego, że chłopak w wieku osiemnastu dziewiętnastu lat, trafiając do pierwszego zespołu, tak naprawdę był według mnie troszeczkę tam niszczony, nazwijmy to może w ten sposób. Rzadko dawano polskiej młodzieży szansę gry w Ekstraklasie. Teraz to się troszeczkę zmienia, więc miejmy nadzieję, że, że z biegiem czasu będzie coraz lepiej. Natomiast jeszcze kilka lat temu zobaczyć osiemnasto-dziewiętnastolatka w pierwszym zespole jakiegoś e, dużego klubu, to było coś niemożliwego.
Mhm.
E, bo, wydaje mi się, że byli gdzieś troszeczkę blokowani. W tej chwili pokazują zespoły jak Lech, Legia, e, że ta młodzież, która jest uzdolniona, powinna grać już bardzo szybko. I to przynosi jakieś tam pożądane efekty. Miejmy nadzieję, że to się zmieni, ale ten problem jest szerszy.
To ja zapytam troszkę inaczej panów. Co z tego, że mamy świetnych młodzików, orlików, juniorów młodszych? Co to da drużynie Polonii, która ciągle gdzieś tam ma problemy?
No myślę, że trzeba pracować. My jako trenerzy musimy e, pracować, rozmawiać z tymi dziećmi, bo przede wszystkim praca, praca taka e, rozmowa indywidualna z zawodnikami, bo nie możemy ich e, wrzucać tak jakby do zaproszenia do jednego worka. Każdy z nich jest poszczególną jednostką, każdy inaczej e, podchodzi, trzeba z nimi rozmawiać i myślę, że tu największa rola jest i największa praca jest trenerów właśnie z tymi grupami najmłodszymi.
Mhm.
Oni największą pracę wykonują. Trener seniorów ma, musi mieć już ułożonych zawodników. Trener juniora starszego, młodszego też. On już pracuje przede wszystkim nad taktyką, trochę techniki, wytrzymałością. A ułożenie tego młodego chłopca, żeby on był świadomy tego, żeby Żeby móc odnosić sukcesy, żeby zaistnieć w tej piłce nożnej, to jest właśnie rola tych e, trenerów najmłodszych.
Czyli pan,
Znaczy,
To jest największa praca.
pan pokazuje palcem na kolegów, a koledzy tak patrzą na pana.
Jeszcze. Tak, tak, tak. To jest, oni mają na, najcięższą pracę, myślę, w szkoleniu, w szkoleniu młodzieży. To jest największa praca.
znaczy ja powiem tak, że, że samo szkolenie nie wystarczy, że oprócz szkolenia potrzebny jest jeszcze zastrzyk finansowy, czyli tutaj też pewnie dużo, duża, duże zadanie i duża, no duże zadanie przed zarządem i ludźmi, którzy zajmują się no tutaj finansowaniem tych tego.
Do kogo się uśmiechamy w tym momencie? Do samorządu?
No, no trudno powiedzieć, samorząd pewnie w, w okrojonym stopniu może, może tutaj finansować piłkę.
Do sponsorów?
No właśnie, sponsorzy, to jest podstawa.
Jak panowie wiedzą, piłka nożna nie jest religią tego miasta sportową. Tu jest tylko jedna religia w tym mieście, sportowa.
Może te sukcesy przyczynią się w jakimś małym stopniu do, do podniesienia tej świadomości, że warto może inwestować w tych chłopców, warto może się utożsamiać
No na pewno. Do, tak.
No dobra.
z nimi.
Panowie mówią, obiekty są świetne. Bo mamy i Orliki, mamy ten kompleks na Zaborowie, świetne boiska.
Tak. Poprawia się cały czas e, infrastruktura.
To co, czego jeszcze teraz potrzeba?
No, jak zawsze chyba można by powiedzieć, że pieniążków.
Na?
I na szkolenie, na możliwość działalności dla tych najmłodszych, no właśnie na turnieje, na wyjazdy, na to, żeby nie miały żadnego problemu z dojazdem na mecze, bo to też czasami się zdarza. No i jest ta druga gdzieś tam rzecz na zespół seniorski. Na to też gdzieś potrzeba jednak pieniążków.
Jakby nie patrzeć, to też jest w pewnym sensie dla wielu praca. Także w obecnej sytuacji, gdzie, gdzie ludzie mają niewiele tych pieniędzy, to nikt się nie, nie, odda, nie odda swojego serca no, na sto procent, jeżeli no, nie będzie za to w jakiś sposób wynagrodzone, prawda? Także
No tak, to zazwyczaj u nas akurat w Lesznie są to chłopacy w wieku gdzieś tam od osiemnastu do dwudziestu tam paru lat. Jest to dla nich jakiś gdzieś tam też sposób utrzymania, sposób życia, tym bardziej, że większość jest studentami. No i naprawdę no, nie jest łatwo, kiedy tych pieniążków przez dłuższy okres nie ma, zbudować dobry zespół, bo jak dobrze widać, my co pół roku praktycznie zbieramy nową ekipę. Co pół roku trzeba znowu się zgrywać, trzeba poznawać się nawzajem, a to naprawdę nie pozwala na osiągnięcie jakichś dobrych wyników.
Już zupełnie na koniec, bo nie mamy czasu. Najbliższa przyszłość, czyli to, co nas czeka pewnie po wakacjach panów drużyny.
My ruszamy już o, tak siedemnastego osiemnastego sierpnia.
Juniorzy starsi grają w całej Polsce.
Pierwszy wyjazd do Warty Poznań, później Lech Poznań u siebie, później Pogoń Szczecin, także bardzo długie wyjazdy. No przede wszystkim chcemy się jak najlepiej pokazać, zaprezentować i myślę, że to jest szansa dla tych chłopców, dla tego juniora starszego, żeby pokazania się, zaistnienia i może wyłapania poszczególnych chłopców, żeby się, żeby mogli wyjść do jakichś lepszych klubów, bo myślę, że to by było dla nas najważniejsze i to by było jakimś takim wyróżnieniem dla klubu.
Możecie wygrać szczebel centralny?
Proszę?
Możecie wygrać szczebel centralny?
Pewnie, że możemy.
No to trzymam kciuki. A Orlicy?
Dziękuję.
jeżeli chodzi o mój zespół, to oczywiście start tutaj w lidze tej również okręgowej.
Będziemy, będziemy grać w tym roku z o rok starszymi chłopcami, także poziom, poziom myślę, że, że znowu się podniesie. To jest najwyższe.
I młodzicy.
Nam też zostaje tutaj liga okręgowa. Mam nadzieję, że uda się tutaj również powalczyć gdzieś o tytuł, mimo tego, że będziemy grali ze starszym rocznikiem. No i miejmy nadzieję, że również jakieś kolejne turnieje będą możliwe tutaj dla nas do zdobycia, do wyjazdu. No.
Trzymam kciuki, proszę Państwa. Przypominam, około osiemdziesięciu chłopaków. Są to, to są chłopaki trenowane przez tych panów, zasługują na nasze wsparcie.
Zapraszamy do treningów, jeżeli wszystkich młodych chłopców.
Zapraszamy na treningi, na mecze. Przemysław Kowalski, Robert Stańczyk i Waldemar Jędrusiak byli naszymi gośćmi. Dziękuję panom bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo.
Rozmowy Elki. Dyskusje, opinie, komentarze. Codziennie o dziesiątej piętnaście na antenie Radia Elka.